Ósmy subiektywny przegląd prasy, czyli wraz z panem Adamem Muszkietą przeglądamy prasę papierową, internetową oraz szeroko pojętą blogosferę. Witam, panie Adamie.
Witam pana Rafała.
Ja również witam. Panie Adamie, dwa wydarzenia miały miejsce w tym tygodniu, które przyniosły bardzo dużo emocji. Nie wiem, które z tych wydarzeń jest ważniejsze. Zaczniemy od polemiki, którą wszczął pan Krzysztof Owoc na frakcji wyrzutowej.
Tak, tak.
I od pana odpowiedzi na te zarzuty właściwie, które postawiono nam po siódmym numerze subiektywnego przeglądu prasy. Pan Krzysztof zarzuca nam, że wentyl bezpieczeństwa to, że nie pełni roli wentyla bezpieczeństwa. I tutaj ma takie obawy, że po prostu przestaną go czytać lub traktować poważnie czytelnicy.
Ciekawa sytuacja, bo w sumie dyskusja na moim blogu zakończył pana komentarz a propos wyolbrzymienia i tak dalej.
Mhm.
To też o czymś świadczy, ale ciekawa sytuacja zaistniała jeszcze przed zwolnieniem pana Miłosza, kiedy to komentatorzy na zw.pl trochę inaczej zaczęli postrzegać pana Owoca i jego frakcję. Zaczęli, z tego co zauważyłem, cytować lub też zwracać się bezpośrednio, czyli droga frakcjo albo zgadzam się z tą frakcją, czyli tak naprawdę tak jak pan Owoc zrobił dobrą robotę panu Kuchnickiemu, tak chyba ja zrobiłem dobrą robotę panu Owocowi. Tak to w tej chwili wygląda. A jeżeli chodzi o samą dyskusję, to pan Owoc skupił się na słownikowym chyba znaczeniu wentyl, a ominął ten fragment, kiedy mówiłem o jego roli, jaką ominął kontekst.
Ominął kontekst wypowiedzi.
Więc to była taka burza w szklance wody, niepotrzebna.
Chociaż muszę panu powiedzieć, że pewnie nie tylko za sprawą frakcji wyrzutowej, ale również pod siódmym wydaniem SPP pojawiło się kilka takich komentarzy, gdzie między innymi zostaliśmy nazwani redaktorami
Tak, tak. Powiem więcej, na blogu jeszcze niejaka Koko użyła sformułowania, że nasze teksty są lukrowane.
i że patrzymy na świat przez różowe okulary.
Różowe okulary, więc Nie wiem, czy pan lukrujesz swoje teksty. Mi się to chyba jeszcze nie zdarzyło, bo chyba nie pracujemy w cukierni.
<laughs> Ale być może, wie pan, to jest tak, że kiedy na przykład rozdajemy nagrody i ktoś z naszych komentatorów tej nagrody nie zdobędzie, no niestety no, takie są prawa <laughs> losowania, po prostu ma takie skojarzenia i myślę, że w tym kierunku chyba trzeba by interpretować posądzenie nas o lukrowanie tekstów.
To znaczy, to było w kontekście pana burmistrza i tego, że siedzimy mu w kieszeni. Czy tutaj użyję właśnie skrótu myślowego, czy taki stereotyp, jaki jest używany, że nasze teksty to są albo zlecenia z ratusza, albo lukrujemy swoje teksty.
No, w takim razie wszystkie media dookoła musiałyby siedzieć w kieszeni pana burmistrza, co być może panu burmistrzowi schlebia, ale no niestety tak nie jest. Media zazwyczaj, kiedy coś się dzieje w ratuszu, otrzymują te same informacje. Pewnie w zależności od tego, kto siedzi za komputerem, tak ten tekst wychodzi w eter.
Mhm.
Być może ktoś tam siedzi w cukierni akurat, kiedy otrzymuje taki news.
Na przykład pani Koko.
<laughs> Nikogo być, chociaż nie wiem, czy w naszych cukierniach jest dostęp do internetu.
No, trzeba byłoby to sprawdzić w takim razie.
Bo rozumiem, że pana myśl idzie w tym kierunku, że ktoś siedzi w cukierni i zajada się <laughs> i zajada się łakociami, to
To pana myśl w tym kierunku. Ja cały czas jestem w szoku, bo w takim razie musimy chyba zmienić nazwę na, nie na zw.pl, tylko cukiernia zw.pl.
<laughs> cukiernia.pl.
Albo cukiernia.pl. Ale pisane przez Z, żeby chociaż połowa nazwy została.
Tak, tak. Zresztą jest też taka myśl, że właściwie nie tyle od nas odbiór naszych tekstów zależy, ile od tego, kto czyta. To już dawno zostało udowodnione, że ilu jest czytelników.
Tak, tym bardziej, jeżeli to uprzedzenie, jakie właśnie jest widoczne w komentarzach, czy to na blogu, czy pod SPP7, jest widoczne, że my jesteśmy tacy, pan Owoc jest taki, a inni są jeszcze inni. I to z tym uprzedzeniem chyba już nie jesteśmy nic w stanie zrobić, czy to, nie wiem, pokazać umowy, których nie ma, czy nawet które są. Nie, nic nie zrobimy, tak po prostu jest i będzie. Tak swego czasu pan Jarosław powiedział, że nikt nas nie przekona, że białe jest białe, a czarne jest czarne. To jest coś w ten deseń.
Jasne, myślę, że nas powinno cieszyć, że tych komentarzy jest, że komentarze są różnorodne. Pierwszy komentarz pod SPP, najlepszy nasz...
Tak, a potem już było tylko źle.
Co ciekawe, jeżeli chodzi o komentarz fana żużla, to oprócz komplementu, że to był najlepszy odcinek, wbrew innym opiniom, to napisał, żebyśmy wybrali najciekawszy cytat tygodnia. No i myślę, że to jest dobry pomysł, żebyśmy coś takiego zaczęli praktykować.
Z tego by wynikało, proszę pana, że fani żużla są konstruktywnymi komentatorami i trzeba <laughs> zajmować się, proszę pana, w życiu sportem i wtedy zupełnie inaczej spogląda się na to, co się dzieje dookoła.
A fani gimnazjum numer 1 nie. Tak. Ja wiem, dlaczego pan Owoc tak zareagował, bo akurat to był czas, kiedy Barcelona zaczęła dochodzić Realu na 6 punktów. W dwie kolejki Real stracił 4 punkty przewagi. I myślę, że to był taki sportowy gniew pana Owoca, że dzisiaj też mam koszulkę Barcelony, więc tym bardziej rozeźlę pana Owoca. Więc myślę, że taki kontekst, czy mógł taki być, że chodziło o Real Madryt i Barcelonę tak naprawdę.
Tak, musimy sobie zdawać sprawę, że
Co nie zmienia faktu, że pan Owoc wisi mi piwo, bo jest widoczna zmiana w postrzeganiu, przynajmniej na portalu zw.pl, jego blogu. Już nie jest taki, nie wiem...
nie traktuje się go już jako hejtera, tylko jako kogoś, kogo trzeba przytulić, pogłaskać, od czasu do czasu wysłać buziaka.
Tak, już inaczej, inaczej. Jeżeli właśnie to reżimowe medium, jak jesteśmy postrzegani, pozwoliło sobie podnieść rękę na pana Owoca, no to znaczy, że pan Owoc teraz jest w jakiś sposób dysydentem albo męczennikiem, czyli z taką osobą trzeba się solidaryzować. Więc w tym znaczeniu pan Owoc wisi mi piwo, bo zmienił się wizerunek jego blogu i osoby.
Kto wie, może nawet więcej osób wchodzi na frakcję wyrzutową i z przyjemnością mniejszą lub większą czyta jego teksty. Więc to było jedno wydarzenie, panie Adamie, które...
Tak, zakończyło się w poniedziałek, a we wtorek była bomba.
A we wtorek wybuchła bomba i to właściwie w godzinach popołudniowych. Za chwilę mieliśmy zbierać się do domu, a tutaj okazuje się, że portal Elka informuje, że z nieoficjalnych źródeł dowiedzieli się, że drugi wiceburmistrz został zwolniony. Nikt w redakcji, proszę pana, nie mógł w to uwierzyć. Pamięta pan ten moment, kiedy <laughs> zajrzeliśmy na portal Elki?
Pamiętam. Znaczy to było tyle smutne, że znowu nikt we Wschowie jako pierwszy, tylko Elka, czyli pewnie ktoś z najbliższego otoczenia pana Czopka, może sam pan Czopek jako pierwsze medium wybrał właśnie Elkę. Ale to też myślę, że zadziałało tutaj uprzedzenie, że nie, my tego nie puścimy.
Może ktoś, kto się... Trudno powiedzieć, może ktoś, kto się ucieszył z tego zwolnienia, wysłał wiadomość do Elki.
Może.
Nie wiem, kto mógłby się ucieszyć.
Pan Burzyński.
<laughs> Pan Burzyński rzeczywiście się ucieszył i nawet opublikował, wysłał do mediów i do blogów i do różnych portali list, ale właściwie z tego by wynikało, że tylko do wschowskich, bo nigdzie więcej jego list się nie ukazał, a podpisał się jako radny powiatowy, więc właściwie jakiś istotny głos w sprawie, niezwykły, niezwykły mieszkaniec. Ale zanim przejdziemy do listu pana Cezarego, otrzymujemy tę informację i właściwie nie wiadomo, czy to jest prawda, czy nie. Trzeba ją sprawdzić, nikt nie chce jej potwierdzić. W środę na konferencji prasowej, kiedy rozmawialiśmy z dziennikarzem Elki, z dziennikarką, tak,
Dziennikarką. Panią Kasiu.
pani Kasia mówiła, że nie mogła nawet dotrzeć do burmistrza, co nam się udało i udało nam się też w środę potwierdzić tę informację z samego rana. Także musiałem zrywać się z łóżka, żeby tę informację...
No ja także.
<laughs> Tak, i pan, i ja, to prawda. Także staliśmy z zapuchniętymi oczami, ale informacja potwierdzona. Informacja została potwierdzona.
Tak, no i jakby to, co się znalazło w oświadczeniu, zostało też nagrane, czyli i powtórzone, że brak zaufania i lojalności.
Wie pan co, byłem pod dużym wrażeniem, tutaj znów pewnie zostaniemy oskarżeni o to, że siedzimy w kieszeni pana burmistrza.
A to się nigdy nie zmieni, więc nawet...
<laughs> Byłem pod dużym wrażeniem, że pan burmistrz niemalże przed kamerą powtórzył na pamięć, z pamięci cały tekst oświadczenia.
Tak. Ja też byłem pod dużym wrażeniem, ale nie w momencie, kiedy tego słuchałem, ale w momencie, kiedy wziąłem do ręki to oświadczenie <laughs> i okazało się, że punkt po punkcie wszystko zostało powiedziane.
Ale...
A pan Miłosz Czopek, kiedy miał swoją konferencję prasową, no to swoje oświadczenie po prostu przeczytał.
Czyli walka na oświadczenia.
Tak.
I tutaj no, pan burmistrz miał o wiele krótsze oświadczenie, więc mógł je zapamiętać.
Tak, tak. Pół strony. Mhm.
Pan Miłosz chyba 2,5 strony, prawda?
Nie, półtorej.
Półtora.
Następna strona to było osiągnięcie, które też...
Mhm.
Ciekawe było właśnie to pytanie pana Przybylskiego. To tak wyglądało właśnie, żeby tą kartkę na następną stronę i żeby te osiągnięcia przeczytać.
Bo zostały pominięte w pierwszej lekturze.
Tak, tak, tak.
Wracając jeszcze do oświadczenia pana burmistrza, słyszałem później wypowiedź dla Radia Zachód. Taka sama również pan burmistrz był wtedy w trasie, na spotkaniu z burmistrzami.
Ale a propos Radia Zachód, to w momencie, kiedy pan z Radia Zachód powiedział, że on chce zrobić wywiad z panem Czopkiem, no to była taka bulwersująca sytuacja, kiedy jakiś mieszkaniec chciał zadać jakieś pytanie, a pan z Radia Zachód powiedział, że nie, to jest konferencja dla mediów i on najpierw zrobi wywiad, a dopiero potem pan będzie mógł sobie zadać pytanie.
Mhm.
Takie było niefajne, bo rozumiem, że jeżeli ja pojechałbym do miasta pana z tego radia, to tak mógłbym się zachować.
Mhm.
Ale gdybym był z tego miasta, to Nigdy tak bym się nie zachował, czyli inaczej mówiąc, gdyby ten pan z Radia Zachód był ze Wschowy, to nigdy by sobie na coś takiego nie pozwolił. Więc taka hipokryzja.
Innymi słowy, dziennikarze się cenią, proszę pana.
Tak, tak.
Cenią swój czas
I dyktafon.
<laughs> i dyktafon. Wracając do Radia Zachód, kiedy ów dziennikarz zadaje pytanie burmistrzowi Wschowy o przyczyny zwolnienia, tam również słyszę, jak pan burmistrz z lekkością i swadą z pamięci referuje to swoje oświadczenie. Trudno pana burmistrza wybić z rytmu i uzyskać jakieś inne informacje. No, to jest po prostu...
Ale teraz kogo masz pan na myśli? Ex czy obecnego?
Aha, mam na myśli obecnego burmistrza,
Mhm.
wciąż będąc pod wrażeniem
Mhm.
pamięci pana burmistrza.
Jest chyba matematykiem z wykształcenia, więc
Więc wystarczy mu spojrzeć na oświadczenie, które być może ktoś burmistrzowi napisał i zapamiętać cały tekst.
pewnie tak jak w Matrixie to się przelicza na cyferki i to tak leci.
Myśli pan, że to półtora strony burmistrza, byłego wiceburmistrza Czopka, to była odpowiedź na te pół strony? To znaczy wiedział już wcześniej, że to oświadczenie ma mniej więcej taką objętość i należało tutaj zareagować większą objętością.
Mogło tak być oczywiście, bo wtedy jest taka taktyka, żeby, nie wiem, pokonać przeciwnika, no, chociażby w taki sposób, żeby oświadczenie zagadać.
Zagadać. <laughs>
Ale chyba, jakbym miał obstawiać, to myślę, że tyle chciał powiedzieć, nie bacząc na to, ile powiedziałby pan burmistrz.
Wiceburmistrz, były wiceburmistrz Miłosz Czopek zdradził, że został zwolniony
Nie zdradził, powiedział, że był lojalny.
wyznał w takim razie, że został zwolniony z tego powodu, że nie ukrywał, że będzie kandydował na burmistrza. Innymi słowy, powiedział do obecnie urzędującego burmistrza: panie burmistrzu, ja też chcę zostać burmistrzem.
Wzywam cię.
No i <laughs> tak, i no właściwie to była jakaś taka propozycja, no bo kto jest burmistrzem, kto jest wiceburmistrzem, no to mogą się tutaj zmieniać.
Nie tylko wice.
Właściwie zmienialiby się tylko gabinetami. Pan burmistrz przeszedłby do gabinetu pana Czopka, pan Czopek tutaj.
Mhm.
Mogliby się wymieniać doświadczeniami. Pan burmistrz na to nie przystał.
Czy z punktu widzenia politycznego, czy polityki, działanie sprzed 10 miesięcy pana burmistrza Grabki, żeby zatrudnić pana Czopka, w tym momencie traci swój sens. Bo rozumiem, że 10 miesięcy temu chodziło o to, żeby jakiegoś przeciwnika politycznego spacyfikować.
Znaczy tutaj muszę panu przerwać.
Mhm.
Znaczy wszyscy wiedzieli, że o to chodzi, natomiast
Tak, ale jeżeli teraz zostało to zanegowane, no to ten sens sprzed 10 miesięcy został utracony. Bo takie działania można było zrobić Znaczy inaczej, 3 lata jesteśmy wrogami, a ostatni rok zostaje pan wiceburmistrzem, wtedy jest pacyfikacja i wtedy nie ma kontrkandydata w wyborach. Więc to byłoby logiczne. To działanie, to, jakie ma miejsce teraz, nie do końca się broni z punktu widzenia polityki.
Trudno powiedzieć, jak postrzegał pan burmistrz Miłosza Czopka. Być może postrzegał jako niepokornego, niesfornego 40-latka, którego trzeba ujarzmiać przez dłuższy okres niż tylko przez rok i stąd ta propozycja 10 miesięcy temu. Oczywiście oficjalnie mówiono o nowych kierunkach rozwoju i o nowym impulsie dla gminy. Często jest tak, że wkłada się pracę w jakąś działalność, a efekty przychodzą później, więc trudno powiedzieć dzisiaj o tym, czy pan Miłosz rzeczywiście pobudził Wschowę do gminę Wschowy, pobudził ją do jakiegoś nowego rozwoju.
Co więcej, ta jakby ostatnia strona jego oświadczenia, czyli jego osiągnięcia, też trudno powiedzieć, czy te 10, czy 12, czy 20 myślników to są rzeczywiste i realne jego osiągnięcia, czy współosiągnięcia, i jaki jest wkład jego osobisty w dane, czy tam TBS-y, czy aglomerację zielonogórską,
No dzisiaj jest spotkanie, otwarcie Organizacji Pracodawców Ziemi Lubuskiej. Ostatnie wydanie gazety o PZL-u w tym roku zamieszcza m.in. zdjęcie wiceburmistrza Miłosza Czopka, byłego wiceburmistrza Miłosza Czopka. No i myślę, że takie sygnały będą pewnie płynąć od osób, które rzeczywiście intensywnie współpracowały z wiceburmistrzem. Jeżeli takie sygnały będą płynąć, że tutaj ta współpraca układała się świetnie i były planowane jakieś ciekawe inwestycje lub jakieś ciekawe plany, to wtedy będziemy mieli taki obraz, że rzeczywiście jest ta praca pana Miłosza była efektowna,
a nieefektywna.
a nie efektywna. Pan Miłosz zasiadł na swojej konferencji prasowej, siedział z panem Kosińskim i z panem Gieskiem.
Czyli wbrew temu, co chciałby, czy czego chciałby pan Burzyński, bo w liście pana Burzyńskiego możemy wyczytać, że stowarzyszenie się od niego odwróciło, czy odwróci, a było po lewej i po prawej stronie.
Tak, tak. To jest ciekawe, bo pan, jeśli chodzi o pana... Znaczy, ciekawe, kim się otacza pan Miłosz Czopek. Z jednej strony jest radny, po prawej stronie, po lewej aktywny działacz Stowarzyszenia Odnowy Samorządu, co do
Być może przyszły kandydat na burmistrza.
lub na naczelnika Wydziału Promocji. <laughs> Co do jego aktywności są głosy rozmaite. Pewnie środowisko stowarzyszenia uważa, że robi dobrą robotę
I dobre zdjęcia.
i dobre zdjęcia. Inni z kolei żartują sobie, że Że jest takim Batmanem Wschowy. Wszyscy robią, a on na końcu mówi, że to ja zrobiłem. Więc to otoczenie jest ciekawe i pewnie należałoby je zinterpretować i być może ono...
Znaczy interpretować już można, bo wczoraj była sesja Rady Miejskiej, pan Kosiński, tak jak od sierpnia, od kiedy tu jestem, nigdy nie zabierał głosu, tak wczoraj zabrał kilkakrotnie i to kilkakrotnie bardzo ostro, kierując słowa do wiceburmistrza Nowickiego, bo pana Grabki nie było. I ta retoryka została zmieniona od wczoraj, więc to już jest widoczne.
A radni Stowarzyszenia Odnowy Samorządu popierali uchwały koalicji rządzącej, czy...
Tak, jeżeli chodzi o głosowania, to tutaj się nic nie zmieniło. Jeżeli chodzi tylko o wypowiedzi, to na razie tylko to.
Mhm. Rozumiem. W Radio Zachód wypowiedź pana Gieska, ale tak, cytat tygodnia.
I tutaj mamy cytat tygodnia.
Pamięta pan, jak brzmiał ten cytat?
Nie. Znaczy pamiętam kontekst, że Miłosz został zwolniony dlatego, że coś robił.
Tak. I pan Miłosz.
Znaczy pan Miłosz.
I tam jest taka wypowiedź, że nasi włodarze zobaczyli, że coś się dzieje w związku z tą aktywnością drugiego wiceburmistrza. Pan Giezek nie kończy, znaczy nie tłumaczy, co się dzieje. Ciekawe, co zobaczyli, znaczy, co się takiego działo wokół, że włodarze...
Znaczy rozumiem jakby treść, czy tam kontekst, że to jeżeli pan Miłosz Czopek coś zaczął robić, czyli stał się zagrożeniem, dlatego został zwolniony.
Mhm.
Czyli, tylko że te słowa, które zostały użyte, też pewnie mają odzwierciedlać to, co teraz powiedziałem, ale jak się tak literalnie na to spojrzy, to to są zabawne słowa.
Z drugiej strony to jest też taka informacja, że jeżeli coś się dzieje, to jest niedobrze i nasi włodarze chcieliby, żeby się nic nie działo. Więc jak się coś dzieje, to wtedy zwalniają i trzeba <laughs> by w tym kierunku, znaczy przez ten pryzmat spojrzeć na ostatnie lata.
Mhm.
Kiedy coś się działo, to zachodziły zmiany w Urzędzie Miasta. Jak się nic nie działo, to ludzie byli przyjmowani. Trudno powiedzieć, czy tak było, ale warto się temu przyjrzeć.
I cały czas to nasze hasło Wschowa tutaj się dzieje, sprawdź to, jest chyba najbardziej aktualne, bo jednak zwolnienie wiceburmistrza to nie jest coś takiego, co się dzieje na co dzień. Więc tutaj jednak się dzieje.
To prawda i zresztą po raz pierwszy chyba tyle przedstawicieli mediów pojawiło się na konferencji prasowej pana Miłosza Czopka.
Tak, była Elka, była Panorama, był pan Przybylski, pan Frąckowiak, Radio Zachód, no i my. I jeszcze pan Owoc był.
Był pan Owoc, był pan też Zbigniew Korona.
Tak.
Który czasami pisze dla Słowa Ziemi Wschowskiej. Kończąc wątek ze zwolnieniem wiceburmistrza, na wczorajszej sesji Rady Miejskiej pierwszy zastępca pana burmistrza również wypowiedział się na temat zwolnienia.
Bardzo krótko. Powiedział, że taki już jest los wiceburmistrza, że pracodawca, jakim jest burmistrz, miał do tego prawo i nie będzie się wypowiadał w jego imieniu. Ale na sam koniec, kiedy były wolne wnioski, pan Miłosz Czopek podziękował radnym za współpracę. To pan Nowicki także podziękował za współpracę panu Czopkowi, mówiąc, że rozstanie obyło się bez wojny i bez strzelania. Nie było krwi. Znaczy na razie nie ma krwi. Tak bym to spuentował.
Na sesji pojawił się były drugi wiceburmistrz, ale już tym razem nie obok pierwszego zastępcy.
W innym miejscu siedział.
Czyli
Na widowni tak zwanej.
w pewnym sensie nic się nie zmieniło, bo wszyscy na sesji byli, tylko po prostu siedzieli w innych miejscach. Na koniec zapraszamy do lektury świątecznego kwietniowego numeru Ziemi Wschowskiej, w którym między innymi o wiosennych porządkach, na co zresztą zwraca uwagę okładka gazety. I cóż, panie Adamie, dwa tematy gorące, które zelektryzowały nie tylko wschowską, nie tylko wschowskich mieszkańców. I na tych dwóch tematach poprzestaniemy.
Tak, bo inne chyba są miałkie w porównaniu do, szczególnie do zwolnienia pana Czopka. To jednak było wydarzenie, konferencja jedna, znaczy oświadczenie jedno, potem konferencja. Jeszcze pewnie swoje reperkusje będzie miało.
Czyli wszystko przed nami. Czyli zapraszam pana do tradycyjnego zakończenia.
W takim razie ja zapraszam na kolejny odcinek za tydzień, a ósmy odcinek uznajemy za zakończony.